Dwóch mężczyzn prowadzi relację na żywo przed zbrodnią. Dwóch idiotów z Sacramento w Kalifornii zostało aresztowanych w czwartek za użycie broni w miejscu publicznym. Jak policja się o tym dowiedziała? Bo chłopaki prowadzili relację na żywo ze swoich poczynań w aplikacji Periscope. W środę Carlos Gonzales i Damon Batson wybrali się na poszukiwania dziewczyny Batsona. Podejrzewali, że może być z innym mężczyzną, więc wzięli ze sobą broń. Internetowi trolle nie wierzyli, że broń jest prawdziwa i ktoś powiedział im, żeby to udowodnili. Widok mężczyzny strzelającego w miejscu publicznym przypomina nam niedawne zajście, podczas którego zginęła ekipa telewizyjna podczas transmisji na żywo. Kiedy Gonzales i Batson przyjechali do mieszkania kobiety, nikogo tam nie zastali. W międzyczasie jeden z oglądających relację zawiadomił policję. Batson został aresztowany i znaleziono także jego broń. W jego domu znaleziono też o wiele, za wiele drzewek marihuany. Jak już wpaść, to po uszy.